UFO w Gdyni, nowe, szokujące, nieznane dotychczas fakty. Dzisiaj na temat UFO, które miało być widoczne 21 stycznia 1959 roku w Gdyni w Polsce. Czy rzeczywiście to miało miejsce? Jakie pojawiły się informacje nowe dotyczące właśnie tego zjawiska paranormalnego, nadzwyczajnego? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat właśnie UFO w tutaj Gdyni, a więc zjawiska, które miało być widoczne 21 stycznia 1959 roku. No odległa tak naprawdę sprawa, bo kiedy to przedstawiam, to jest 2024 rok, to ile minęło praktycznie, tak? Ponad 65 lat dokładnie, tak, mija. Podam tutaj informacje, które przedstawiła Wikipedia, ale też dopowiem informację, komentarz od siebie. Wikipedia podaje takie informacje, tak, że wczesnym rankiem 21 stycznia 1959 roku na terenie basenu portowego w Gdyni wpadł niezidentyfikowany obiekt. Zdarzenie upadku zostało zauważone przez marynarzy i pracowników portu. Po krótkim czasie całą sprawą zainteresowała się m.in. polska i zagraniczna prasa, wojsko, jak i Polska Akademia Nauk. No i tutaj warto się zatrzymać. Pierwsza sprawa, no to 21 stycznia, to wiemy po prostu, tak, dzień jest krótki, noc jest długa, ciemne praktycznie dni, tak, no bo w Polsce z reguły ten styczeń, grudzień i listopad to takie są szare, krótkie dni praktycznie, tak. Chociaż tam już w styczniu co dzień jest coraz dłuższy, no ale mimo wszystko tutaj tak, to zdarzenie miało miejsce wczesnym rankiem, czyli była kompletna noc, znaczy było ciemno, tak, na dworze. I no, kolejna sprawa, pamiętajmy, że to są lata 50., a więc nie było tak dostępu do, znaczy media nie były tak rozwinięte jak dzisiaj, tak, już w ogóle nie było dostępu do internetu, nie było komputerów, tak, były te tradycyjne media typu tam telewizja, radio, prasa, przede wszystkim prasa, tak, no bo telewizja to pewnie też były dwa kanały, a w radio to może tam było więcej tych kanałów, stacji radiowych, tak, to zupełnie, zupełnie inne czasy niż to ma miejsce teraz, tak, gdzie żyjemy w dobie komórek, smartfonów, mediów społecznościowych, coś się wydarzy, tak, o 12, to my już to widzimy na komórkach o 12:05, tak, wszyscy widzimy, co się dzieje. To były zupełnie inne czasy, bo tutaj też jest ważne do tego, żeby po prostu jakby w kontekście dalszej części tego, co podaje Wikipedia, choć naukowcy z Polskiej Akademii Nauk, którzy badali zaistniałą sytuację, twierdzili, że niezidentyfikowany obiekt był najprawdopodobniej kawałkiem meteorytu, to wśród mieszkańców miasta, jak i ufologów szybko narodziły się plotki, teorie, według których obiektem mógł być statek UFO.
No i tu pierwsza sprawa, tak? Czyli widzimy, że to nie był jakiś po prostu wymysł, tylko rzeczywiście coś musiało być na rzeczy, skoro całą sprawą zajęła się Polska Akademia Nauk. No Polska Akademia Nauk, czy też naukowcy właśnie z Polskiej Akademii Nauk nie przylecą na każde po prostu miejsce, czy nie przyjadą na każde miejsce, bo ktoś powie, łe, tam UFO widziałem i tak dalej, panie, przyjeżdżaj pan, zbadaj pan, tak? Tylko rzeczywiście musiałoby tam być sporo praktycznie świadków tego zdarzenia, musiały być po prostu odpowiednie instytucje poinformowane i oni się właśnie tam pojawili, tak? No pytanie, czy rzeczywiście, tak, no dzisiaj to też jakby taka sytuacja miała miejsce, to pewnie pojawiłyby się tutaj, tak, czy fundacja typu Nautilus, przedstawiciele fundacji Nautilus, albo pewnie ludzie, którzy zajmują się, tak, czy ufolodzy i tak dalej. Natomiast no, lata 50. to też jest sytuacja praktycznie zaraz po II wojnie światowej, odbudowa Polski, ludzie byli zainteresowani tym, żeby przeżyć praktycznie, tak, żeby mieć gdzie mieszkać. To wszystko się po prostu, kraj się odbudowywał, Polska się odbudowała po gigantycznych stratach, które miały miejsce podczas II wojny światowej, więc pamiętajmy też, że to zupełnie inaczej wyglądało, tak? Już pomijając kwestię, że po prostu to miało miejsce bardzo dawno temu, ale też jakie były okoliczności, tak? No bo to było praktycznie tutaj 14 lat po zakończeniu II wojny światowej, tak? Gdzie druga wojna światowa zakończyła się w 1945 roku, a to zdarzenie miało miejsce w 1959. No i teraz tak, i teraz tak właśnie, czyli tutaj, wracając do tego ostatniego zdania, szybko narodziły się plotki i teorie, według których obiektem mógł być statek UFO. Miejska legenda o tajemniczej istocie w kombinezonie, która miała mieć 6 palców u stóp i 6 palców u dłoni, a po przetransportowaniu do szpitala wojskowego istota zmarła, a całe wydarzenie było porównywane do incydentu w Roswell. No, muszę powiedzieć tak, że wątpię, żeby tam pojawiła się jakaś istota. Skąd ta po prostu kwestia, że to miało mieć 6 po prostu palcy, 6 u stóp i u dłoni i u stóp, tak? To już wydaje mi się, że to jest bardziej kwestia legendy, tak? Bo jeżeli by taka postać się rzeczywiście pojawiła, to ktoś by po prostu zrobił zdjęcie, tak? Nie mówię, że no wiadomo, że w tamtym czasie ludzie nie mieli pewnie tak aparatów, tak, fotograficznych, tych tradycyjnych, no wiadomo, że nie cyfrowych, tak, ale tych tradycyjnych. No ale na pewno, jeżeli to taka postać by została po prostu, by się tam pojawiła, powiedzmy to sobie w cudzysłowie ufoludek, tak, czy kosmita, to na pewno naukowcy mieliby właśnie taki aparat analogowy, którym by wykonywali takie zdjęcie, czy też wojsko, tak? Więc takie zdjęcia się nie pojawiły, to raczej po prostu mało prawdopodobne, żeby taka postać się pojawiła. To już była kwestia legendy, tak? Pamiętajmy, że to miało miejsce, tak, jeśli chodzi o całe zdarzenie miało miejsce, jeśli chodzi o basen portowy w Gdyni, a więc, no, czyli pewnie w pobliżu stoczni, tak, czyli po prostu tam mnóstwo pewnie pracowników, robotników i tak dalej. No i tam poszło to wszystko pocztą pantoflową, tak, głuchy telefon, a widziałeś tam UFO spadło, tak, o, miało 6 stóp, to tego, wielką łapę, wielką stopę.
To już raczej po prostu są kwestie niepotwierdzone, tak? Tu już po prostu bym powiedział, że to jest bardziej miejska legenda. Natomiast niewątpliwie coś wpadło do tego basenu, tak? I tutaj trzeba byłoby iść w tym kierunku, że to prawdopodobnie był meteoryt, skoro mieli to naukowcy po prostu badać. Natomiast jeżeli to naukowcy badali, jeżeli to był meteoryt, no to przecież basen taki portowy z kolei nie jest jakiś mocno chyba głęboki, tak? Prędzej czy później mogliby to wyłowić i po prostu mogliby to zbadać, tak? Chyba że wyszli z takiego założenia, że może to być coś niebezpiecznego i tak dalej, że jakiś po prostu, nie wiem, pocisk czy jakaś rakieta i tak dalej i że na przykład nie będą tego po prostu badać, jeżeli spadło, to niech tam po prostu leży. Natomiast no tutaj no, nie pojawiają się żadne praktycznie dalsze informacje, a reszta bardziej jest tutaj po prostu miejską legendą, co się pojawia, tak? I teraz tak, tu jest informacja, że po przetransportowaniu do szpitala wojskowego istota zmarła, a całe wydarzenie było porównywane do incydentu w Roswell. No też jest ciekawe, że jakby po prostu kosmita miałby wpaść do basenu, w ogóle kosmita miałby przeżyć po prostu tak tą siłę grawitacji, zmiany te, a nagle miałby się utopić w basenie. No jeżeli miałby takie zdolności, to chyba się po prostu raczej by nie utopił w tym basenie, skoro by, no jego organizm musiałby być jakiś nadzwyczaj po prostu wytrzymały, nie tak, inny niż człowieka, więc nie wydaje mi się, żeby po prostu basen stanowił problem, a nawet jakby ta istota trafiła do tego basenu, to pewnie bardzo szybko by się z tego basenu wykaraskała, wyszłaby pewnie, tak, mając jakieś po prostu tutaj umiejętności. Także no ciężko jest powiedzieć, musiałoby tu pojawić się więcej informacji na temat tego zdarzenia, bo coś tam się rzeczywiście wydarzyło, być może to była kwestia właśnie meteorytu, tak, musiały być ku temu po prostu jakieś podstawy, natomiast potem już po to poszło swoim praktycznie życiem miejską legendą, tak? Jeżeli mieszkacie właśnie w Gdyni albo macie po prostu tutaj jakieś informacje, jakieś historie z waszej rodziny, bo pojawiły się jakieś takie, no też można powiedzieć, swego rodzaju legendy, możecie pisać w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, co się mówiło na przykład w tamtym czasie, jeżeli ktoś na przykład żył w tamtym czasie, ktoś był dzieckiem, nie wiem, 5, 6, 8 lat miał na przykład w tamtym czasie, to co, jakie były po prostu informacje, tak być może ktoś niedaleko mieszkał całego tego zdarzenia, może to było, można było to obserwować, tak? Czy rzeczywiście tam został wyłowiony jakiś meteoryt, czy tam po prostu został wyłowiony jakieś fragmenty statku kosmicznego. Ale z drugiej strony pytanie jest takie, dlaczego statek kosmiczny akurat miałby wybrać sobie basen portowy znajdujący się w Gdyni? Przecież tych wód na świecie jest mnóstwo i jakoś statki kosmiczne nie wpadają do tych wód, po prostu nie są wyławiane. No więc tutaj jest po prostu duży znak zapytania, tak? No właśnie, to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się.